I witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Cywilizację 4 Polskie Imperium. Wojna z państwem indiańskim, albo państwem Indian, nie wiem jak to dokładnie odmienić. Jak to powiedzieć po polskiemu, żeby było. Ale tak, tutaj gromadzimy obronę, żeby nie przedostał się gościu. Siedzący byk, a już jest na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o punkty. Czyli tak dosyć dobrze go tutaj podniszczamy, żeby się nie przedostał na mój kontynent. No, statków nie buduje, on tutaj nie ma na to hajsu. Zresztą łucznikami jeszcze dysponuje takimi jednostkami. Technologicznie go wyprzedziłem, na pewno. I co teraz? Tutaj ten strzelec. Niech sobie oni się na razie jeszcze w tej twierdzy ufortyfikują. Tu ta obrona jest wystarczająca, myślę. Ty, jeźdźca jednego jak najbardziej. Dobra, katapulty potrzebują się... O, i to jest niezłe wsparcie. Proszę bardzo. Fortyfikacja. Czwarta jednostka. Fortyfikacja i obrona wygląda już całkiem nieźle. Ciekawe, czy ja mogę tu przepłynąć. Ja tutaj tędy nie przepłynę, ale jajka. Ale ja już nie mam co tutaj pływać. Tutaj już jest praktycznie cała mapa odkryta. Wrócę sobie tutaj. Dobra, kolejna tura. Co tu się dzieje? Strzelec wyszkolony. Wielki Uniwersytet Sankor. Co on mi daje? Plus 2 do nauki ze wszystkich budynków religii chrześcijańskiej. Dobra, wezmę, nie wiem, czy ja w ogóle gdzieś tutaj mam wiarę chrześcijańską. Chyba tak, bo ja to ustawiałem, nie? No tak dążą do tego Angkor Wat już dawno. Niech będzie. Nikt tego nie chce budować, to ja to wybuduję. Szczecin. Co w Szczecinie? Korsarz? Fregata. Dobra, niech będzie korsarz. Bibliotekę, niech będzie. Tutaj, nie. Tutaj galeon będzie budowany. Wstrzymaj się, galeon. Ma być budowany. Ok.
Proszę bardzo. Wypływa. I na razie fortyfikacja. No i cóż, tutaj trzeba teraz... Wzmocnił się troszeczkę. Ale tak, o, jeszcze próbują. Katapulty pójdą w ruch. Dobra, obrona do zera. A co, wami nie mogę tutaj nic przywalić? No dobra, jadę wszystkimi po kolei. Może w tym odcinku jeszcze uda zdobyć się to miasto. Chociaż no naprawdę dużo obrony tutaj ma, ale ja fajne jednostki już tu zbierałem. Dużo takich nowocześniejszych od niego. I jemu już tu zostało naprawdę niedużo tego wojska. Trebuszem jeszcze. Jakieś ataki czeskie, rozbił tego trebusza tam gdzieś. Ale są drzewa, jest las, ja sobie zbuduję kolejne. A i tak niedługo będą jakieś armaty. Mam nadzieję przynajmniej. Zobaczymy strzelców, jak sobie poradzą. Radzą sobie. Kim on tu wyskoczył w ogóle? Jakimś wojownikiem z maczugą? Kim on chciał walczyć? Oj, to już końcóweczka, końcóweczka mu została. Biedny, biedny. No dobra, no trudno, cóż, co zrobić? Chociaż jeszcze dwóch rycerzy ma. Jeszcze sobie coś zostawił. No ale ja tych jednostek mam naprawdę dużo więcej. Naprawdę dużo lepszych. No zobaczcie, strzelcy, a ten z kuszy do mnie wali. Ale dostał dwa razy headshot. Dobra. <laughs> Dobrą ma zbroję. Tak, wyznaczam nowego gubernatora. I kogo wbudujemy na strzelca? Husarię połowę szybciej. Niech będzie, będzie wystarczająco na razie. I tak przejdę tutaj do obrony. Na razie do miasta.
Dobra, może nie wszystkimi. Wezmę wszystkie jednostki. Niech oni tam sobie odpoczywają. Tu jeszcze w Szczecinie husaria. Może przemienię teraz tutaj wojska na tych strzelców. Proszę bardzo. Czas to zrobić. Husarię też pozmieniać. Tutaj tego. Dobra. I tych tak samo. Tak powolutku, delikatnie już wychodzić z tych zacofanych jednostek. Fortyfikacja. Fortyfikacja. Już nie, ty nie. Ty sobie przejdź tutaj. O. Kolejna tura. Okej. Kawalerzysta bank? Może bank? Dobra, nie wiem, o co tam im chodzi. Fortification w Łodzi. Co tu się stało? Dobra, no nieważne. Tam ten siedzący byk. Już maleje, maleje chłopaczyna. Dobra, kim miałem się ruszyć, bo tutaj nie za bardzo widzę. A tutaj jest, dobra. W Łodzi. To fortyfikacja. I tutaj sobie stójcie. Siły nabierzemy. Tak jest. Tu obrona jest wystarczająca. To wy się podleczcie. I co? I tutaj? Ale nie ty jeden. Nie ty jeden, ty tak ze wszystkimi musisz. O. Fortyfikacja. No na razie tych zostawimy. Czyli w Szczecinie, w Łodzi jednostki są odświeżone. Ja jeszcze w Warszawie jednak. Cofnę się do Warszawy. No tu niedużo tych jednostek jest. To fortyfikacja, obrona musi być. Tu niech się podleczą. I też niech wszyscy będą. To mogę jeszcze wyszkolić, przeszkolić, może tak.
Kolejna turka. Dobra, niech będzie. Czy tu... A, tutaj mam kolejnych. Niech już tutaj jednostki muszą być. Dobra, do obrony w mieście. Fortyfikacja. O, robotnik jak tam czmychnął. Dobra, zapał do pracy jest, to fajnie. Podarować filozofię. Nie, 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 nie. Nie ma takich opcji. Znaczy, z jednej strony, żebyście mogli się temu Oktawianowi troszeczkę przeciwstawić, to może wam pomogę. I tak chyba nie będę, już tu Anglików tak do końca nie rozwalę. Przecież ja tam na samym początku chyba ustawiałem, że warunkiem wygranej jest podbój wszystkich przeciwników, tak? No więc nie wiem, jak to będzie. Czy dam radę? 1808 rok. Strzelec. Troszeczkę tutaj już pójdę. O, Poznań świętuje. Boże, chroń naszego władcę. Dzięki, dzięki, naprawdę dziękuję. Dobra, ty, strzelca.
Na rozkaz.
Jeszcze tu jeden taki był, też strzelca, dobra.
Twoje rozkazy? Do usług. Na rozkaz.
Ale kawaleria. Kawaleria się ruszy. Wow, ile on tutaj ma tych jednostek. Nie tak łatwo będzie. O, chyba leci do mnie. Muszę troszeczkę się uspokoić, troszeczkę spowolnić chyba tą akcję, bo on jednak tych jednostek to troszeczkę tutaj ma. Tutaj rycerzem będzie chciał mi zagrozić. Podleczę się tymi. Tutaj w mieście będę stacjonował. Tu jest bonus 50. Tak, to tutaj sobie... Tutaj będę koczował. Wojownik z maczugą. Tutaj ma akurat w tym mieście troszeczkę zacofanych jednostek. Dobra, w ten sposób. I kolejna tura. Dobra, ale będę miał te południe tutaj zdobyte. Teraz zostanie mi 6 miast i w kierunku północnym będę zmierzał po kolei, jakoś tak próbował, starał się te miasta mu przejmować. Aż zajmę cały kontynent. Jak już zajmę cały kontynent, to naprawdę będę na bardzo dobrym W bardzo dobrej sytuacji, jeśli chodzi o przewagę nad Wiktorią i Oktawianem. Taj Mahal i zaczyna mi się złoty wiek. O to chodziło. Znowu dużo więcej pieniążków. Wszystko szybciej, a więc jadę, tak jak mówiłem, galeony. Już zaczynam się szykować pod Rzymian. Jeszcze nie rozwaliłem dobrze Indian. Ale to taka przyszłościowa. Panie, ludzie z wojska są... Dobra, niech będzie. Niech będzie. Czemu by nie? Trzeba współpracować z ludźmi. Czy uniwersytet? Niech będzie. Tutaj już coraz mniej wojska będę potrzebował chyba budować. Na razie uspokoję tą sytuację. Rozbuduję te miasta, żeby kulturowo jakoś wytrzymać. Robotnik spichlerz niech będzie. Dobra. Czas na kolejne ulepszenie jednostek. No trochę to kosztuje, nie powiem, że nie. Trochę to jest kosztowne, ale... O, kogo tu mam? Wielki szpieg, dzięki. Nie znam gościa, ale jak mi się zakończy złoty wiek dzięki budowli Taj Mahal, to będę mógł kolejną chyba już uruchomić, kolejny złoty wiek dzięki wielkim tym specjalistom, wielkim ludziom. Dobra, niszczymy. Do 14, wow. Okej, i leczonko. Tak. Robimy, jeszcze nie zrobimy tak. No, próbuję mi tutaj zdobyć miasto, odbić. Jak ja nazwę to miasto? Dobra, mam korsarzy. Galeon, fregata. Dobra, troszeczkę tych jednostek do obrony tutaj wybuduję. Tutaj będą sobie stacjonować w pobliżu. Tu zrobię armię galeonów. Jak będzie potrzeba robić ekspansję na ten kontynent.
Nie to chciałem zrobić. Dobra, nieważne. Obrona w mieście. Proszę bardzo. I fortyfikacja. Wy tutaj ostrzał. Do zera obrona. Trzech rycerzy. Wojownik z Wado jeszcze próbuje się przeciwstawiać. A tutaj tą husarię jednak może się jej pozbędę. A tu jeszcze jeden do ulepszenia. Niech będzie. Dobra, Bydgoszcz będzie w tym momencie. Sanitariusza mamy. Dobra. Fortyfikacja, fortyfikacja. No to kolejna turka. Trebusz, uniwersytet. Niech będzie. Świątynia islamska nie za bardzo. Eremitaż, teatr. 99 tur to strasznie długo. W ogóle port wybuduję, bo coś tutaj to miasto strasznie mało się rozwija. Koszary, pałac. Dobra, biblioteka, 3 tury. Niech będzie. Czego potrzebuję? Potrzebuję 2000, mam, dobra. Jak nazwać to miasto? Pozmieniam jednak nazwę. Kumbi Saleh. Nie chcę. Jakiego ja miasta nie mam, albo jakie bym chciał mieć? Co ja tu mam? Radom. <laughs> To będzie dobre. Radom. Okej. Radom i Opoczno. <laughs> Sorka. Ale mi się kasznęło. A, takie większe miasta blisko mnie. Radom, Opoczno. A Wielki Mur gdzie będzie?
Zegrze. O, to już niedaleko Warszawy. Bardzo fajne jezioro zegrzeńskie. Niech będzie. I teraz tak, w Radomiu. No tutaj też przeszkolę te jednostki. Wydam cały hajs, jaki mam. To powinno być troszeczkę minimalnie tańsze. Dobra, tu mam 1400 jeszcze zostało. W Opocznie. Damy radę. Dzięki temu nie będę miał jakichś zacofanych jednostek. I w Zegrzu też. Jeszcze łucznika angielskiego mam, proszę bardzo. 750 zostało hajsu. No jest, wyprułem się całkowicie. Ponad 3000. Jeszcze jednego. Dobra, i Zegrze też już będę miał z głowy. Dobra. Fortyfikacja. Fortyfikacja. Dobra, ulepszamy i wy tutaj zostajecie. 442, dobra. I tu też będę miał już z głowy. Już strzelców tu mam. Fortyfikacja, fortyfikacja. Leczonko. Niech będzie. Tu już tak samo jednostki są wszystkie przeszkolone, odnowione. Dobra. Fortyfikacja, obrona. Ta karawelka, ona tutaj będzie na czele tak stała i w ogóle jako dowódca całej brygady tej mojej pływającej. Tu muszę jakieś jednostki obronne, dobra. Kolejne galeony. Zaczyna się nowy okres w dziejach cywilizacji, epoka przemysłowa, więc wynalazłem silnik parowy.
You would make a ship sail against the winds and currents by lighting a bonfire under her deck?
1818 rok, okręt pancerny.
I have no time for such nonsense.
No fajnie. Dobra, ekonomia. Jedziemy w ekonomię. Nie. A szpieg już jak inaczej wygląda, jak Lara Croft. Tutaj będę jechał cały czas tą marynarkę wojenną. Fregata. No i co wybudowałem w Łodzi? Angkor Wat. To do tej religii chyba, tak?
Dobra, niech będzie. Bank w Szczecinie. Nie na razie. O, koleje już tutaj chyba są pobudowane. Fajnie. Kuźnia. Nie było, to będzie. Co ja tam odkryłem? Węgiel. Węgiel odkryłem. Super. Dobra. Na razie fortyfikacja. Tych robotników może trochę pobudować jeszcze. Fortyfikacja. A to będzie flota. Ile to kosztuje? 110. Dobra, przemienimy. Fortyfikacja w Opocznie. Fortification. Tutaj samych strzelców już dobrze. Super. To do walki przyszłościowej, no to rewelację mam. No muszę przyznać, wszędzie już takie w miarę nowoczesne jednostki. Nigdzie na razie się nimi nie wybieram. Proszę bardzo, to fortyfikacja. No i kolejna turka. Dobra, ale kolejną turę to już wykonam w kolejnym odcinku, na który bardzo gorąco zapraszam. A teraz dzięki, na razie, hej, cześć!